Serdecznie witam. Mamy 1 września lub wrzesień, jak kto woli. Pierwszy. Dzieci do szkoły. A ja parowałem do szklarni. Dzisiaj mam bardzo smutny dzień. Dlatego, że tej nocy jakieś zwierzę zabiło mi prawie wszystkie kury. Została tylko jedna sztuka. Nie wiem, co za świat. Człowiekowi się chce aż czasami popłakać w takiej sytuacji. Została jedna kura, którą zawiozłem. Nagrałem tam krótką scenkę. Zawiozłem do Klekusiowa i tam Gerda została w takim większym stadzie, ponieważ sama tutaj, no myślę, że chodziła taka, dziwnie się zachowywała. No i co tu począć, no. Na razie bez kur, no. Zostaniemy przy tych warzywach. Właśnie pomidorki dojrzewają. Na pocieszenie. Jest tego tutaj dosyć sporo jeszcze. A zielonych ile? Ale mają czas, niech dojrzewają. No właśnie tutaj taka ciekawostka, że te takie ciemnofioletowe wybarwiają się właśnie na takie mieszane kolory. I to już jest chyba dojrzały pomidor. Próbowałem jeść, już jest dobry w smaku. Fajny taki. Ale wrócę do kur. Żona nagrała całe te pobojowisko. Nie chciałem tego filmu puszczać ludziom. No, kury z pourywanymi głowami. Dwóch sztuk brakowało. Czyli podejrzewam, że lis zabrał sobie gdzieś dwie sztuki. Albert Kogut rano jeszcze troszeczkę oddychał, ale szybko się wykończył. Nie wiem, co o tym sądzić. Dziwny ten świat czasami jest poukładany. Każdy chce jeść. Te lisy też. Troszkę mogę się obwiniać, że nie zabezpieczyłem okienka na noc, ale nie sądziłem, że w tym miejscu to jest takie dosyć centrum naszej miejscowości, że tu aż sobie w nocy przyjdzie lis. No ale tak się stało, no już tego nie Nie zmienię. Zakopałem właśnie tam w rogu za beczką moje kury, co zostały. No i smutno mi. Cóż, myślę, że jeszcze będę miał kury. Za chwilę jeszcze przełączę na ten krótki wyrywek z Klekusiowa, gdzie oddaliśmy Gerdę. No i trzeba żyć dalej. Na razie. Witam wszystkich. Krótki filmik dzisiaj. Stała się straszna rzecz. Musiałem oddać ostatnią kurę, jaka ocalała. Gerda, moja ulubiona. Jakiś zwierzak dzisiejszej nocy zabił koguta i resztę kur. Została tylko ona. No jest w nowym miejscu w Klekusiowie. No zobaczymy, jak sobie... O, nawet jedna jest tu podobna do niej. Zobaczymy, jak się zaaklimatyzuje tutaj. Ja ją rozpoznam wszędzie. Gerdusia, chodź, łobuziaczku. Chodź. No, to dzieją się takie rzeczy. Rozmawiałem z ludźmi na terenie i były sytuacje, gdzie lis wybił 50 sztuk, 3 ocalało. Także to jest... Zdarza się często taka sytuacja. No, widzę, że tutaj też się niosą kureczki. Także jajeczek też trochę tu jest. Ale zagląda. Gerdusia. Na razie, pa pa.